Przedstawiam Państwu Bożenę Przyjemską, naturoterapeutkę, dietetyczkę i osteopatkę, Polkę mieszkającą na stałe w Kanadzie, która od osiemnastu lat przyjeżdża do Polski, aby uczyć między innymi terapii czaszkowo-krzyżowej. Pani Bożena wydała też kilka książek. Pani Bożeno, pytanie. Ponieważ w tym roku przyjechała Pani do Polski z całkiem nowym kursem pod tytułem Dysfunkcje stawu skroniowo-żuchwowego. Skąd i dlaczego pomysł na taki właśnie kurs?
Prosiły mnie o to stomatolożki. Sygnalizowały, że takiego kursu w Polsce w ogóle nie ma, że takiego szkolenia nie ma. Ale też zajęłam się tym tematem tak szerzej i de- bardziej de- detalicznie, dlatego że jest taka potrzeba. Bardzo wiele osób, bo aż siedemdziesiąt pięć procent społeczeństwa cierpi z powodu dysfunkcji stawu skroniowo-żuchwowego. Nie zdając sobie z tego sprawy, czasem pacjent przychodzi i mówi, że tam mu coś klika w tym stawie, a to jest początek e, dysfunkcji i ten początek można skorygować. E, skorygować różnymi metodami i e, dlatego właśnie chciałam uzmysłowić, e, że taki problem istnieje, tylko około cztery procent osób e, leczy się e, czy robi coś z tym, z tą dysfunkcją, a ona może prowadzić nie tylko do, do dotkliwych objawów bólowych, ale także i do różnych konsekwencji zdrowotnych, bo dysfunkcja stawu skroniowo-żuchwowego może prowadzić do bóli ucha, czy nawet do zaburzeń w funkcjonowaniu przewodu pokarmowego i różnego rodzaju bóli w, w okolicach barków czy kości krzyżowej. Bardzo, bardzo dużo różnych objawów może towarzyszyć temu, temu właśnie tej dysfunkcji. A ta dysfunkcja występuje między innymi dlatego częściej, bo mamy bardzo dobrze rozwiniętą kosmetykę stomatologiczną i dobrze, że mamy piękne zęby i bardzo dobrze, że je zachowujemy do późnej starości, ale jesteśmy poddawani różnym, różnym terapiom, różnym technikom, które narażają nasz staw skroniowo-żuchwowy, który jest i tak stawem bardzo zapracowanym, bo on wykonuje W różnych płaszczyznach ruchy i w zasadzie cały czas jest obciążony. I w tej chwili, jak ja do Państwa mówię te słowa, to mój staw skroniowo-żuchwowy też pracuje. Mamy różnego rodzaju stresy. Stres jest chyba tutaj też najważniejszym czynnikiem, który powoduje i jest przyczyną dysfunkcji stawu skroniowo-żuchwowego. Stres możemy, możemy pozbyć się stresu przez terapię czaszkowo-krzyżową, która jest szalenie relaksacyjna, także możemy tą terapią wpłynąć i poprawić nasz stan, stan naszego organizmu i zlikwidować stres. Może nie do końca. No i to wpływa na poprawienie też funkcji stawu skroniowo-żuchwowego, ale ja zgromadziłam kilkanaście technik, które dotyczą dysfunkcji i dysfunkcji w obrębie tych struktur, które budują i które biorą czynny udział w ruchach tego stawu. I będziemy na tym kursie uczyć się rozpoznawać, która z tych struktur jest odpowiedzialna, a także je rozluźniać i poprawiać ich funkcje.
Powiedziała Pani, że ten kurs powstał na sugestię stomatologów. Czy to jest tylko i wyłącznie kurs dla stomatologów, czy inne osoby też mogą w nim brać udział?
Ja uczę osteopatii. Osteopatia jest medycyną informacyjną. Wszystkie szkolenia, które, które ja proponuję i przywożę Polakom, są dla wszystkich. Informacją wchodzimy, informacją albo intuicją wchodzimy głęboko do naszego organizmu i on, ten kurs i wszystkie inne kursy są dla osób, które chcą się tego nauczyć. Dobrze jest znać anatomię, bo jesteśmy bardziej skuteczni, ale jeżeli ktoś tylko ma wyobrażenie struktury anatomicznej, to już wystarczy, żeby dotknąć tego, tej struktury i pomóc jej fizjologicznej, czy po, po, poprawić funkcję fizjologiczną. Ten kurs nie jest tylko dla stomatologów, tylko dla osób zainteresowanych, które chcą pomóc swojej rodzinie, bo jest to, jest to szkolenie dla terapeutów. Ja pokazuję niektóre techniki, które można zrobić na sobie, ale głównie jest to dla terapeutów, A nawet mama mająca dziecko, które zgrzyta zębami, jest terapeutą dla tego dziecka, także kurs jest przeznaczony dla wszystkich. Zapraszam wszystkich.
Dziękuję. A czy mogłaby Pani pokazać kilka z technik, tak aby widzowie mieli, no przynajmniej choćby niewielkie pojęcie, na czym to polega?
Bardzo chętnie. Techniki osteopatyczne, które dotyczą stawu skroniowo-żuchwowego, są technikami osteopatycznymi, czyli technikami naprawdę bardzo delikatnymi, gdzie dotyk jest około pięciu gramów. I są to techniki, które dotyczą kości, które biorą udział i które budują staw skroniowo-żuchwowy. Są to techniki dotyczące mięśni, które biorą udział w ruchu i są to techniki, które doty- dotyczą ścięgien, a także nerwów, które znajdują się tutaj, unerwiają te struktury i y, też w tym, w tym szkoleniu umieściłam punkty spustowe, które często są odpowiedzialne za te ruchy. Staw skroniowo-żuchwowy to jest, tak jak wspominałam, staw wielozadaniowy i kompresja i dekompresja tego stawu żuchwowego jest taką techniką, która występuje, którą proponuję w, w dziesięciu krokach terapii czaszkowo-krzyżowej i która bardzo skutecznie pomaga w rozluźnianiu i w korygowaniu jakichś dysfunkcji czy też asymetrii występujących w stawie skroniowo-żuchwowym. Inną techniką jest rozluźnianie mięśnia skroniowego. To jest wielki mięsień, który, który bierze udział w ruchach, w ruchach żuchwy i znajduje się na łusce kości skroniowej. I ten mięsień ma tak zwane części górną, środkową i dolną i rozluźnienie tego mięśnia jest bardzo istotne, bo jest to mięsień zaliczony do, żwa-, do mięśni z grupy żwaczy. Mięsień żwaczowy z kolei to jest taki mięsień, który łączy żuchwę z kością, z, z łukiem jarzmowym, tak on przebiega jak taka taśma. I ten mięsień przy napięciu występuje wtedy asymetria i zaburzenia, także jest bardzo bolesny, jeżeli tutaj występują jakieś przykurcze czy jakieś dysfunkcje, to Te doznania bólowe są bardzo, bardzo dotkliwe. Techniki, które, których uczę, których, które proponuję na szkoleniu, są bardzo pomocne w takich przypadkach jak szumy uszne i też w przypadku dysfunkcji czy neuralgii nerwu twarzowego i nerwu trójdzielnego, który mówimy, że jest, te neuralgie są przyczyną samobójstw. Także to są straszne bóle, a pomagają właśnie te techniki, żeby te bóle zlikwidować.
Dziękuję Pani Bożeno, że zechciała nam Pani pokazać ten bardzo niewielki ułamek terapii. Wiem, że kurs dysfunkcji stawu skroniowo-żuchwowego w tej chwili odbywa się w Warszawie w Naturalnym Centrum Zdrowia na ulicy Grażyny piętnaście. A proszę mi powiedzieć, czy w najbliższym czasie planuje Pani powtórzyć ten kurs?
Kurs będzie powtarzany prawdopodobnie, jeżeli będzie grupa chętnych, bo to wszystko zależy od tego, czy, czy Państwo się na niego zdecydujecie, jesienią i będziemy powtarzać wiosną i jesienią, jeżeli będzie taka potrzeba, jeżeli będzie takie zapotrzebowanie. Także w listopadzie, w, przepraszam, w październiku będzie powtórzony kurs dysfunkcji stawu skroniowo-żuchwowego i chcę dodać też słowo osteopatia, bo to jest osteopatyczne spojrzenie. To nie jest spojrzenie fizjoterapeutyczne, bo fizjoterapeutyczny kurs dysfunkcji stawu skroniowo-żuchwowego chyba istnieje, zdaje mi się, że istnieje, natomiast ten kurs jest osteopatyczny, czyli bardzo delikatny i osteopatyczne podejście do tej, tych dysfunkcji.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Czyli jeżeli ktoś zainteresował się tym materiałem, zapraszamy jesienią w październiku na kurs dysfunkcje stawu skroniowo-żuchwowego. Jak podkreśliła Pani Bożena, bardzo delikatne manipulacje na stawie skroniowo-żuchwowym, więc nie należy się niczego obawiać. A więcej informacji znajdą Państwo na stronie Pani Bożeny Przyjemskiej kranio myślnik sakral kropka p l. Dziękuję serdecznie.